Ludzie, przychodźcie, bo przybyli do nas ci czcigodni goście. Kim jesteście, królowie, wędrujący nocą? Gdzie tak spiesznie dążycie? Dlaczego i po co?
Jestem Melchior i z Azji tu przyjechałem, bo gwiazdę na niebie nieznaną ujrzałem.
Ja, Baltazar z Europy, także tą gwiazdę na niebie ujrzałem i idę, by Bogu właśnie dzisiaj oddać chwałę.
Jam Kacper, z dalekiej Afryki idę za gwiazdą, co na niebie świeci. Podobno gdzieś tu niedaleko Boże pojawiło się dziecię.
Królowie szukają nowonarodzonego, lecz czy znajdą jego? Szukają też dobra, prawdy, piękna. Czy je znajdą? Zagadka to jest jednak niepojętna.
Ten, który trwaje Boży drób, gwiazda wskaże, gdzie Zbawiciel Bóg.
To, że zeszły się tutaj wasze trzy orszaki, nie jest chyba przypadkiem, ale ważnym znakiem. Ruszajcie zatem wszyscy w dalszą drogę, by móc wspólnie się pokłonić przed Bogiem.
Wiem, pewnie jakiś medyk zlecił im przechadzkę na zdrowie.
Chodźcie z nami, a znajdziecie narodzone Boże Dziecię.
Chodźcie z nami, a znajdziecie narodzone Boże Dziecię.
A po co wam królowie z jakimś dzieciątkiem spotkanie? Przecież to nie wy jemu, to on wam powinien się kłaniać.
Serce człowieka, Bóg na ciebie czeka. Dobro na świecie, daj Boże Dziecię.
No i gadaj no.
Dobro na świecie daje Boże Dziecię.
Zrodziło się Boże Dziecię, by wprowadzić pokój w świecie.
Uroczysty dzień dziś taki, chodźmy do szopki z orszakiem.
Chodźmy do szopki z orszakiem.
Nie idźcie! Nie idźcie! Ludzie, nie idźcie! Przecież żaden Bóg nie istnieje! Bajką jest, że narodził się w jakimś tam Betlejem.
Chodźcie, majdańskie rodziny, do małej Bożej dzieciny.
Nie idźcie, nie idźcie, nie idźcie.
Moi kochani, powoli wyruszamy w naszym orszaku. Na jego czele idzie gwiazda betlejemska. Za nią idą trzej królowie. Prosimy królów za gwiazdę. Za gwiazdą.
A za trzema królami idą ich orszaki. Za trzema, za trzema królami idą ich orszaki. Prosimy właśnie, by orszaki trzymały się też tak w swoich kolorach, żeby to tak było zaznaczone. A za orszakami wszyscy, którzy są w strojach poprzybierani, zapraszamy bezpośrednio tutaj za orszakami.
Nasz i majętność całą i wszystkie wioski z miastami, a złem się stało i mieszkało między nami. Do szopy, hej pasterze, do szopy, bo tam cud.
Uwaga. Uwaga.
Panie, jacyś nieznani ludzie do nas się zbliżają. Urząd Ochrony Króla twierdzą, że są z różnych krajów.
Macie mi zaraz przegnać tą obcą hołotę, bo nie chcę mieć problemów przez nią tutaj potem.
Nie, nie żadna hołota, ale moim zdaniem to jacyś monarchowie, miłościwy panie.
Znam ja takich monarchów. Przebiorą się w stroje, napadną na ten zamek, zrabują co moje.
Przyjrzałem się im dobrze. Wedle mojej wiedzy to są jacyś królowie, a nie żadni szpiedzy.
Ach, jak ja się cieszę, goście moi mili, żeście sobie wycieczkę tu do mnie zrobili.
To nie żadna wycieczka, myśmy są pielgrzymi.
Ciekawe, co w tę stronę was tutaj przywiodło. Chcecie w naszej świątyni oddawać się modłom?
Wszyscy wiedzą już na całym świecie, że gdzieś tu, niedaleko, Boże, zrodziło się dziecię.
Jakie dziecko? Powiedzcie! Ja nie wiem nic o tym. Dziecko? Po co mi dziecko? Z nim same kłopoty. Chodzą pogłoski, że ten nowy król Żydów ma rodowód boski.
E, chyba żartujecie, szlachetni panowie. Szlachetny Herodzie, wszak gwiazdę proroczą widzimy na wschodzie.
Bajki, moi kochani, bajki moim zdaniem.
Myśmy wiele słyszeli o twoim narodzie, że w nim właśnie król świata kiedyś się narodzi.
Ciekawe, co w te strony was tutaj przywiodło. No i co trzeba? Bajki, moi kochani, bajki moim zdaniem.
Powtórzymy, szlachetny Herodzie, że gwiazda prorocza nas tu przywiodła, która świeci na wschodzie.
Oj, chyba was ta gwiazda mocno oszukała i tu przed mój królewski sprowadziła pałac. Może zostawmy z boku te dziwne tematy. Ja wolę mieć brzuch pełny, być zdrowy, bogaty. Ciekawe, jakie dary ze sobą niesiecie. Byle czego królowi nie można dać przecież.
Ja mam złoto, królowi przystoi najbardziej. Mam nadzieję, że darem tak cennym nie wzgardzi.
Ja przynoszę kadzidło. Wszak dymy kadzidlane powinny się unosić przed niebieskim Panem.
Niosę mirrę, to symbol tego, co go czeka. Za miłość, którą darzę każdego człowieka. Po co się macie męczyć i włóczyć po świecie? I tak tego dzieciaka pewnie nie znajdziecie. Mam dla was propozycję taką, moi mili. Może byście te dary u mnie zostawili. Ale te nasze dary są dla gościa z nieba i tylko właśnie jemu dostarczyć je trzeba. Zostawcie tutaj u mnie, co sobą niesiecie. A ja wyślę specsłużby, nie znajdą to dziecię.
Może wiesz coś jednak o tym? Lepiej się zastanów, a najlepiej zapytaj swoich kapłanów.
Wołać mi tu kapłanów.
Słuchamy cię uważnie, królu nasz i panie. Podobno jakieś trudne zadać chcesz pytanie.
Macie mi znaleźć miejsce narodzin Mesjasza.
Pewna myśl mi w tej chwili przychodzi do głowy.
Pewna myśl mi w tej chwili przychodzi do głowy. Podobno to potomek ma być Dawidowy. Pamiętam to proroctwo. Księga Micheasza. W Betlejem należy spodziewać się Mesjasza. A ty, Betlejem, ziemio judzka, takie to są słowa. Królu, czy jeszcze raz je mam ci zacytować?
Idź precz z oczu moich, bo połamię berło na kościach twoich. A czy ja zezwoliłem na jakichś pozaziemskich istot narodziny?
Królu, my na pewno idziemy dary swoje złożyć, bo z świętych ksiąg wynika, że jest to Syn Boży.
No trudno, przyjaciele. Idźcie szukać króla. Pewnie na wasze dary czeka gdzieś bidula. Ale wróćcie tu do mnie, gdy go już znajdziecie. Chętnie od was usłyszę, gdzie żyje to dziecię. Słuchajcie teraz dobrze. Daję rozkaz taki. Macie zaraz wytracić wszystkie niewolaki. Nie może mi w przyszłości nikt tutaj zagrażać. Syn Boży, syn królewski, ani syn cesarza.
To ja, śmierć kosiana, od Boga wysłana. Chodziłam po górach, po lasach, sto par butów zdarłam i ciebie, królu Herodzie, w tym zamku znalazłam.
Ach, droga pani, trzymaj se złości. Dam ci złota, purpury, okryj nimi nagie kości.
Ja w purpurach nie chodziłam i chodzić nie będę. A głowy ścinałam i dalej ścinać będę. Ostatni raz ci powiadam. I kosę na kark zakładam. Wychodź, czarcie, bierz za panie.
Śmigaj się, chłopak, śmigaj.
To tyle. To tak fajnie było.
Chodźcie, majdańskie rodziny, do małej Bożej dzieciny. Niech kolenda serca budzi, Bóg narodził się wśród ludzi.
Moi kochani, wyruszamy dalej w naszym orszaku, towarzysząc trzem mędrcom. I
Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. O Boże, serca ochotnego, o Boże, chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój.
A teraz nami człowiekiem, brat oj zawsze wieku wiekiem, a teraz nami człowiekiem.
Moi kochani, dotarliśmy do Betlejem, gdzie będziemy świadkami pokłonu trzech mędrców przed Nowonarodzonym. Na koniec, moi kochani, wszyscy zaśpiewamy kolędę. Tą, którą wierzę, że wszyscy wzięli z ławek mędrcy świata naszych czasów. Także teraz przypatrzmy się, jak to trzej królowie oddają pokłon Bożemu Dziecięciu.
Z Kacprem, Melchiorem i Baltazarem otoczmy żłóbek miłości żarem.
Witam was, mili goście. Widzę, że przebyliście bardzo długą drogę. Wybaczcie, że nie mamy was tu czym ugościć. Wy jesteście królami, a my ludzie prości.
Nawet nazw waszych krain nie umiem wymówić. Przyszliście z daleka, jesteście strudzeni. Na widok was takich gości jest nam bardzo miło. Powiedzcie, co was tutaj do nas sprowadziło?
Przyszliśmy do Dzieciątka, by mu dary złożyć, bo on jest królem świata, bo jest Synem Bożym.
Ja mam złoto, bo to małe dziecię, trzeba go obdarzyć darem najdroższym na świecie.
Ja przynoszę kadzidło. Klękając w pokorze, chcę z tym darem powiedzieć, że to Dziecię Boże.
Ja, przynosząc mirrę, chcę wyrazić podziw, jak bardzo nas ukochał ten, kto tu się zrodził.
Dziękuję wam bardzo, szlachetni królowie, żeście tu przybyli. Niech Syn wam błogosławi, da szczęście, niech da zdrowie. A gdy się już znajdziecie w swoich krainach, nieście dobrą nowinę od Bożego Syna.
Lecz widzę, że są tutaj nie tylko królowie. Niech wszyscy pokłonią się Bożemu Synowi.
Niechaj z tego orszaku w świat płynie nauka, że Boga znajdzie każdy, kto go tylko szuka.
Jeszcze raz.
Nikt wam przecież nie zabierze pretensji nie rości. Liczy tylko na drobinę wiary i miłości. Nikt wam przecież nie zabierze pretensji nie rości. Liczy tylko na drobinę wiary i miłości. My do domu wracamy, umocnieni w wierze. Niech was wiedzie błogosławi, Matka Boża strzeże. Niech opuszczaj gwiazda prawdy nigdy nie zanika. Niech Betlejem pozostanie królewskim Majdanie. Niech opuszczaj gwiazda prawdy nigdy nie zanika. Niech Betlejem pozostanie królewskim Majdanie.